Witamy.
Cześć.
Dzisiaj idziemy zwiedzać podziemia będzińskie. Idziemy właśnie po bilety. Jeszcze nie wiemy, gdzie to jest, ale na pewno nas pokierują. Ale widać piękny pałac. Pałac Miroszewski, tak? To Mieroszewski.
Miero chyba, Mieroszewski.
O, ale widać fajny gmach. Tam zamek oddali widać.
A fajny widok miał.
Ja.
Na wprost.
Już od razu muzeum, idziemy do środka. Bilety kupione, kierujemy się w kierunku podziemi. Za zamkiem, gdzieś koło kościoła. Dotarliśmy na miejsce, tak myślimy. Tylko piszą podziemia będzińskie, wyjście. Może tam będzie gdzieś wejście? Tak, wejście, wejście do podziemi w lewo. Idziemy do wejścia. Zobaczymy, czy otwarte. Zamknięte.
A tu kod kreskowy.
No, widziałem właśnie.
C E O.
Będzin górą, podziemia będzińskie tam pisze.
Pracownia geodezyjna.
Wejście. Ale tam nic nie widać. Chwilę czasu mamy, to idziemy pooglądać się w koło, co tam jest. Schodami do góry. I taras widokowy to jest. <laughs> No. Na miasto Będzin.
Nie. Kaski założone. <laughs> Się podregulujemy i wchodzimy do środka.
Podziemia będzińskie. Średniowieczny rodowód. Będzińskie podziemia znajdują się w Górze Zamkowej. Choć znajdują się w pobliżu zamku i kościoła Świętej Trójcy, podziemia nie są z nimi w żaden sposób związane. Ich rodowód nie sięga średniowiecza, nie widział ich też przejeżdżający przez miasto król Jan trzeci Sobieski.
No i tutaj sobie wszystko wyjaśnimy, wyjaśnimy, ponieważ dalej Państwo widzicie, że jesteśmy tutaj, jak naopolić nocy Polacy często pilnowali z latarkami, to było silnie zabezpieczone.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku sytuacja na froncie wschodnim zmieniła się radykalnie. Inicjatywę przejęła Armia Czerwona, która stopniowo zaczęła odzyskiwać utracone tereny.
To proszę Państwa, tymi hełmami bodajże nie było.
W tym samym roku doszło też do kilku nalotów na okoliczne zakłady przemysłowe.
Został się tylko jeden stopniowo woreczek, później już w latach tam
Niemcy zrozumieli, że oni sami mogą teraz być zagrożeni.
siedemdziesiątych, osiemdziesiątych wykazy traktory się robiły, bo tutaj były tory.
Powstanie będzińskich podziemi jest konsekwencją ówczesnej sytuacji. Podziemia są bowiem niemieckim schronem przeciwlotniczym.
I to zostało wszystko wykradzione, no i tory specjalnie zostały zrewitalizowane, żeby można sobie te maski przeciwgazowe również.
Jak trafić? Muzeum w Będzinie udostępnia podziemia turystom. Można się tam udać na wycieczkę z przewodnikiem. Z biletem w ręce oczekujemy przewodnika przed wejściem do podziemi o strony ulica Kołłątaja.
Tutaj mamy, proszę Państwa, takie zdjęcia. To jest też w zamku było lepszej jakości.
Wejście jest dobrze oznaczone, a od zamku prowadzą doń drogowskazy.
Generalnie przedstawiają one albo ćwiczących żołnierzy, albo pilnujących esesmanów, którzy tutaj działali w ten sposób, że żyli pod zamkiem.
Idziemy alejką prowadzącą poniżej kościoła, mijamy świętego Nepomucena i trafiamy na obszerny plac wyłożony płytami. Są tu dwa wejścia. Tym po prawej wyjdziemy z podziemi, a wchodzić będziemy wejściem schowanym za murkiem. Kaski i odrobina historii. Przed wejściem zostaniemy zaopatrzeni w kaski, które nie są tu szczególnie potrzebne, bo chodniki są wysokie, poza jednym przejściem na samym końcu wycieczki, ale ubieramy je na wszelki wypadek.
Tu mamy taką troszeczkę inscenizację, proszę Państwa, jak to ta praca wyglądała. Widzimy, że już mamy kawałek calizny tak zwanej, czyli mamy tutaj.
Początek trasy to chodnik zaopatrzony w tablice związane z historią zamku i innych obiektów na wzgórzu zamkowym, co przewodnik wykorzystuje do opowiadania historycznego, jeszcze niezwiązanego z samym schronem. Pierwsza komora. Początkowy chodnik oraz kolejne pomieszczenia nie zostały ukończone przed nadejściem Rosjan, więc zostały zabezpieczone i wyposażone współcześnie, na potrzeby zwiedzania.
No i tutaj, tutaj tylko Państwu powiem, że mamy część zamku, cały okrąg ma czterysta pięćdziesiąt metrów, prawda?
Wchodzimy do pierwszej z czterech komór wydrążonych w dolomitowej skale. Umieszczono tu małą ekspozycję historyczną związaną z budową schronu.
Natomiast czterysta metrów my tylko przechodzimy. To jest jeszcze w trakcie rewitalizacji, więc będziemy tam ewentualnie kiedyś Państwa oprowadzać.
Poza workami ze skamieniałym cementem, ekspozycja składa się z kopii artefaktów wojennych znajdowanych w podziemiach. Do tego kilka zdjęć z czasów wojennych.
No i tutaj mamy to, co Państwu obiecałem, no właśnie, tu mamy stalagmacik, czyli takie już połączona góra z dołem, prawda?
Przewodnik opowie tymczasem o historii schronu. Więźniowie. W drugiej komorze dwóch więźniów pracuje przy drążeniu schronu.
Małe, bo małe, ale jest.
Siłą roboczą do budowy schronu byli przede wszystkim więźniowie lokalnego podobozu Konzentrationslager Auschwitz.
Możemy się tym pochwalić. Natomiast jak wyglądają stalaktyty u góry, to zobaczcie Państwo, i ten jest ciekawy.
Makarony.
Pokręcony trochę.
Trzecia komora jest pusta, ale można w niej oglądać świeże makarony zwisające ze stropu i maleńkie stalagmity.
No może ten. Też taka ciekawa, trochę wam gnije.
Dodatkowo zaglądamy do zakratowanego chodnika zabezpieczonego drewnianą obudową.
Ewentualnie jako, jak pan wygryzie tam ząbki osa, czy tam szerszeń, dostaniecie wapno.
Chodnik jest oświetlony, a docelowo ma być również udostępniony turystom.
To jest działanie antyalergiczne tego preparatu.
Kwestia betonu. Komora czwarta.
Czyste wapno, czysty kalcyt.
Również pusta.
Oczywiście bez...
Zobaczymy w niej fragment niedokończonej ściany. Przewodnik zwróci uwagę, że beton ściany nie jest zbrojony, bo stal w czasie wojny była materiałem deficytowym. Chodniki. Dalej udajemy się do chodników. Te zostały wykończone przez Niemców, ale nigdy nie wykorzystane. Bieg chodników jest banalnie prosty, wielbiciele labiryntów będą zawiedzeni. Smutną atrakcją chodników jest siekierka, ale o szczegółach opowie przewodnik. Tama i legenda. Docieramy do tamy przeciwwybuchowej, chroniącej przed falą uderzeniową ewentualnego wybuchu na zewnątrz.
Tam Państwo widzieli takie kabelki w tej gablocie, zdjęcia i kabelki, żeby to można było sobie ulżyć.
Ściany są tu zbudowane na zakładkę, co zatrzymuje pęd powietrza.
Dzisiaj mamy kilka.
Natrafiamy na drugie, północne, wyjście, ale nie liczmy na wyjście z podziemi w tym miejscu. Jeśli macie pecha, przewodnik zafunduje nam wysłuchanie legendy z automatu. Wycofujemy się w głąb korytarza. Uskok. Ostatnią atrakcją jest uskok tektoniczny, który przecina podziemny chodnik. Przez uskok przechodzimy metalową kładką. Można z niej zajrzeć w czeluść pod nogami.
O, został stworzona bajka dla dzieci.
W ślepym chodniku tablice z informacją o uskoku.
Żeby się dzieci tu nie bały po prostu.
Dostępność podziemi. Podziemia nie są dostępne na co dzień. Trzeba śledzić ogłoszenia muzeum, które organizuje wycieczki najczęściej w weekendy. Oczywiście zorganizowane grupy mogą zorganizować wycieczkę do podziemi również w innym uzgodnionym terminie. Bilety kupuje się w jednej z kas muzeum, na zamku lub w pałacu, a zwiedzanie zajmuje około jednej godziny.
Prawda? Więc to tam takie możliwości też są. Natomiast
Pieczątka. To już koniec zwiedzania. Odkładamy hełmy, kto chce przybija pamiątkową pieczątkę i wychodzimy w jasność dnia.